Top 10 seriali prawniczych.
Wypełniona po brzegi sala, dwa stoły, za którymi siedzi prokurator i obrońca, a także oni, przysięgli, od których zależy los podejrzanego. Kto nie uwielbia amerykańskich seriali prawniczych, gdzie dzielni albo dwulicowi adwokaci próbują wygrać? Dziś przedstawiamy Wam top 10 seriali prawniczych, w których emocje sięgają zenitu. Numer 10. Goliat. Niezbyt znany serial Amazon Studios ze znakomitą główną rolą Billy'ego Bob Thorntona. Historia opowiada losy wyśmienitego prawnika, którego życie przewróciło się do góry nogami. Gdy jeden z jego klientów zabija mu rodzinę, ten popada w chorobę alkoholową. Wkrótce jednak pełen wyrzutów sumienia zamierza walczyć o zniszczenie firmy, którą kiedyś sam stworzył. Mroczny, wciągający i na pewno warty zarwanej nocy serial zasługuje na więcej niż jednego Złotego Globa. Numer 9. Prawo i porządek. Prawdziwy gigant telewizji emitowany przez 20 lat. Miał również wiele mniej lub bardziej udanych spin-offów. Serial skupiał się zarówno na walce prawników na sali sądowej, jak i pracy oficerów śledczych. Prawo i porządek jest produkcją, bez której nie moglibyśmy się cieszyć aktualnymi ulubionymi serialami prawniczymi. I mimo że seria mocno się zmieniła przez 20 lat, nadal jest to serial kultowy i godny poznania. Numer 8. W garniturach. Teraz ten serial kojarzy się głównie jako produkcja z Meghan Markle. Jednak na pewno był czymś więcej, w końcu przetrwał na antenie aż 9 sezonów. Zawdzięczał to odpowiednio wymieszanej dawce humoru i dramatu, wyśmienitym aktorom, a także chemii między głównymi bohaterami. I nieważne, czy mówimy o relacji Harveya i Mike'a, Mike'a i Rachel, czy Harveya i Donny. To oni powodowali, że widzowie czekali z utęsknieniem na następny odcinek. Numer 7. Ally McBeal. Ulubiony serial prawniczy? Od razu przed oczami pojawia się ta roztrzepana prawniczka i choć sama historia Ally skupiła się raczej na jej historyjkach miłosnych niż sądowych, jest to jeden z ważniejszych seriali tego gatunku. Ally McBeal to 5 uroczych, zabawnych sezonów, które poprawią humor każdemu. W dodatku zagrał tam młody Robert Downey Jr. Czego chcieć więcej? Numer 6. Sprawa idealna. Spin-off Żony idealnej i jeden z najnowszych seriali w tym rankingu. Sprawa idealna pokazała, że nie odcina kuponów od swojej produkcji matki. Historia opowiada o dalszych losach Diane Lockhart, która nie może zaznać spokoju, marząc o zbliżającej się emeryturze. Po stracie pozycji w firmie i pieniędzy musi poradzić sobie w zupełnie nowej sytuacji. I oczywiście robi to z właściwą sobie gracją, którą widzowie mogli już poznać we wcześniejszym serialu.
Numer 5. American Crime Story. Sprawa O.J. Simpsona. Głośna produkcja o głośnej historii ze świetnie dobraną obsadą. Twórcy upewnili się, że przedstawiona historia doskonale oddaje prawdziwy proces. W swoje role genialnie wcielili się tacy aktorzy jak m.in. Cuba Gooding Jr., John Travolta czy David Schwimmer. Serial można polecić zarówno fanom gatunku, jak i tym, którzy normalnie nie sięgają po takie produkcje. Twórcy gładko przeprowadzą przez całą historię, rzucając jednak na nią nowe światło. Numer 4. Sposób na morderstwo. Uwielbiana przez wielu Viola Davis jako Annalise Keating. Pewna siebie prawniczka mająca z sezonu na sezon coraz więcej problemów. Jednak jej historia nie nudzi. Wręcz przeciwnie. Z każdym następnym odcinkiem jesteśmy coraz bardziej zafascynowani Keating i jej przeszłością. Co stanie się teraz w finałowym sezonie? Czas pokaże. My na pewno czekamy, bo warto. Numer 3. Zadzwoń do Saula. Na tej liście nie mogłoby zabraknąć spin-offu Breaking Bad. Czy serial jest równie dobry co jego produkcja matka? I tak, i nie. Włączając Zadzwoń do Saula, trzeba mieć w pamięci, że będzie to zupełnie inne dzieło niż historia Waltera White'a. Jednak serial radzi sobie bardzo dobrze i jest wyśmienicie zrobiony. Dlatego warto dać Saulowi szansę, zwłaszcza że mierzył się z kultową produkcją i wyszedł z tej walki obronną ręką. Numer 2. Żona idealna. Na początku chyba nikt nie spodziewał się, że ten serial okaże się równie wyśmienity. Jednak historia Alicji Florrick z sezonu na sezon była coraz lepsza i zyskiwała fanów. Po 7 latach emisji serial był nadal niezwykle popularny, a także doczekał się wielu nagród i spin-offu. Chyba żaden inny prawniczy serial sobie na to bardziej nie zasłużył. Numer 1. Układy. Na koniec trochę już zapomniany serial, bez którego większość wspomnianych produkcji nie mogłaby zaistnieć. Układy pokazały, że telewizja może sięgnąć po pierwszą ligę Hollywood i opowiedzieć skomplikowaną, wymagającą historię. I choć niestety z sezonu na sezon produkcja zaczęła co nieco zjadać własny ogon, to naszym zdaniem nadal zasługuje na pierwsze miejsce za nowatorskość oraz wyśmienite role Glenn Close i Rose Byrne.